Dzień drugi grania w GeoGuessra, dopóki nie trafimy na Polskę. Moje najsilniejsze regiony to są Ukraina, Rosja i Dania. A najgorsze to są Stany, Kanada i Finlandia. O. Gramy z jakimś Turkiem i czekamy na Polskę. A tu po... A to na Polskę nie wygląda. I Polską nie jest. To będzie Luksemburg. Nie wiem. Ale nie wiem, co to będzie. Będzie Szwajcaria. No. Ale byłem bliżej. I to dużo kilometrów. Eee, Jakby to pojknęło było pewnie. Uptyk. Ja się nim nie bawił. O, jesteśmy w Unii Europejskiej. I do Polski coraz bliżej. Zona. Myślę, dobra, fajnie. Wymyślmy coś. Wymyślmy może Helsinki. Wyglądało trochę na ten kraj. A tu koło Kopenhagi. Dobra, był bliżej, no niestety. Niestety przegrałem w tym rundzie. No na Afrykę. Ale czy Afryką jest, tego, tego nie wiem. Nepal mi wszystko.
Metakalf. No dobra, to. Zobaczymy. O, nie, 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 nie zobaczymy. Rwanda, jej, jej. Coś mi nie idzie w tej rundzie. Ale zobaczymy. O. Wygląda na Indię. Dobra, tutaj nigdzie nie dojedziemy. Strzelam w środek Indii jakiś. No i zobaczymy, co wymyśli przeciwnik. Teraz oglądam jego grę. To była Sri Lanka, no. Okej. Więc my troszkę stratami wiecie. On myśli jakiś. Nie wiem. Dobra, tu mamy jakąś górkę. Więc nie interesuje. Dobra, to jest chyba Kanada, jak dobrze kojarzę. Pokażmy drogę jakąś losową w Kanadzie. O, jednak nie Kanada. Zobaczmy drogę do Australii. Nowej Zelandii? Nie wiem, strzelamy. Strzelamy tu, bo to ja nie wiem, nie wiem. Nie mam odpowiedzi. Aha. Dobra, giniemy. Niestety, no. Nie wyszło nam w tej grze. Tylko cztery punkty, no niestety.